Cześć wszystkim, z tej strony Spawi i zagramy sobie dzisiaj Football Managera 2014. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcji, komentarzach, o tym, żeby oglądać filmiki. I lecimy dalej z serią z Realem Madryt, którym idzie nam tak średnio, delikatnie mówiąc. I pamiętajcie, że od niedawno odbyła się premiera najnowszej wersji 2015 Football Manager, dokładnie 7 listopada. Tak? 7 albo 9. Nieważne. I myślę, że będziemy to nagrywać, ale nie wiem kiedy zakupię sobie tą grę, ale myślę, że na pewno będzie nagrywane, więc oczekujcie na tą nową serię. Gündogan nie zastąpienia. O, chciałbym go, przydałby się. Dortmund traci kluczowego gracza, okej. Tu. Co tu mamy? Eliminację. Dawno nie grałem. O, wygraliśmy coś. Dawno nie grałem i nie wiem za bardzo, co się dzieje. Jan kontuzję ma. Kurde, nie sprawdziłem ile. Z Getafe na wyjeździe gramy teraz w sobotę. Okej. Okej, moment. No 5-6 dni. A, to nie jest. Kto to jest? Średniały koleś. Ej, drugie miejsce mamy. Jak to wygląda? Ile tam tej straty? Ojoj, 20 punktów. O czym mówimy? Wicemistrzostwo w tym sezonie to jest max. Barcelona, jeden mecz przegrany. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Gudjohnsen zdobywcą. Kto to jest? No na pewno go kupię. Słaby jak... No to? Smalagi. Kojarzę ziomka. Nożowy jest chyba troszeczkę lepszy. A i piszcie ogólnie, jeżeli będzie 15, to piszcie, kogo chcielibyście zobaczyć, jaki klub, w którym chciałbym zagrać. Myślę, że też zrobimy jakiś poradnik do tego, taki szybciutki. Postaram się jakoś ogarnąć szybko tego menadżera, tak żeby dać wam jakieś rady, jak grać, kim grać. Tak jak to miało miejsce z 2014. Półfinał bez sensacji. Z tego co pamiętam, to chyba odpadliśmy. Ale nieważne, nie zagłębiałem się w to. Dobra, jedziemy zaraz z Getafe. Na wyjeździe gramy. Tak jak zwykle asystenta, żeby nie tracić czasu. Nigdy nie byłem chyba na konferencji. Nie no, byłem, sorry, na początku grałem. O lol, w Pucharze Euro gramy z Lechem. Jeszcze jak dostaniemy w pierdziel, to będzie śmiesznie. <clears throat> A to już jest chyba kolejna runda. Z tego co się orientuję. Rozgrywki Europa. Chyba źle to zrobiłem. O.
Też coś źle zrobiłem. Europa. Puchar Euro. A jesteśmy słabi. Z Lechem, tak. No grajmy, zobaczymy. Dobra, teraz Getafe. Kontrujmy się na Getafe. Musimy punkty zdobywać. Takim ustawieniem. Okej. Może być. Czy ktoś tu powinien grać? Marcelo powinien grać, ale nie ma go. Angela nie ma. Morata i mamy co? Tu mamy Benzemę, Isco. Januzaj na kontuzji, Bale, Ronaldo, Modric, Alonso, Varane, Pepe, Ramos, Concentrao. Okej. Okay. Concentrao jest do wymiany. Jak nic, ale to jeszcze trzeba znaleźć odpowiedniego następcę. Co nie mam tam ciekawego? Lafita. Kojarzę gościa. Może Jamesa Rodrigueza byśmy zobaczyli. Jak ziomek wygląda tutaj w menedżerze. Pyk. Dobra, lecimy. Asertywnie. Pyk. Idealnie. Lecimy z nimi. Let's play. Isco. Varane. Ramos. Dobra. Isco na spalonym. No nie żartuj sobie, Cristiano odpadł. Holy fuck. No, to jest grubo, muszę wam powiedzieć. Bardzo grubo. Ale dojebaliśmy. Mam nadzieję, że to nic poważnego, bo jak na długo to mam przesrane te Di Maria na kontuzji. Spróbujmy tak zagrać. Dawaj, Hesse. Zaszalej na tej lewej stronie coś. Jest. Concentrao. Hesse. Jest Hesse. O, już przyszedł Hesse, Hesse Bale! Dziękuję. Dziękuję bardzo. Czwarte trafienie w sezonie. Bardzo ładna akcja. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że to nie jedyna bramka w tym meczu z mojej strony. Ramos. Modric. Ramos co zrobił? Bale, Bale i Benzema. Ujuj, ujuj. Masakryczna ta obrona jest. Ten bramkarz w ogóle co robi też to. Dobra, Giera 2-0. Nieźle. Oj, oj, oj. Blisko. A ja chcę Benzemę sprzedać w ogóle, o co chodzi? Aj, po co ja tego lewego kupiłem? Będzie zmiennikiem. Oj, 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 Pepe 3-0. Knockout, knockout. Mam nadzieję, że już tego nie przegramy, ale nie zremisujemy, bo już było parę takich kwiatków w naszym wykonaniu. <clears throat> Żarliwy, ba, ba, ba. Jest cool.
Dobra, dobra. Kopcie, kopcie. Kondycja jest spoko. Ramos. Oj, dobry out. What? What? Jak on to przeszedł? Ale rozrzut ma kurwa jak T34. Ho, ho, ho. Alonso żółta. Modric nic nie gra w tym meczu. Chyba zejdziesz, bo mnie denerwujesz. Dawać Khedirę. Alonso też zejdzie, niech wejdzie Illarramendi. Grajmy tak do końca. Jest spoko. Ej no, zatrzymajmy to. Oj, oj. Casillas. Ty kocie. No nalajcie takie piłki. Jeszcze Benzema zaraz kontrę wyprowadzi. Pyk. Xabi ładny mecz rozegrał. Alonso. Ale spokojnie, mamy mecz jeszcze z Lechem przecież. Co oni nas tak cisną? Tylko 3-0? No nie. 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 Ale zjebali to. Słodki Jezu. Zostaje żadnej akcji w tym połowie nie miałem? No. No to już koniec. Ja pierdolę, żadnej akcji. Dobra, ważne, że są 3 punkty. Dobra. Kurwa, graj lepiej. Coś z tym ustawieniem jeszcze jest 2 na 10. Coś tu jest niedobrze. Co tu zrobić? To zagranie na skrzydło rzucimy na pewno. Podanie na wolne pole. Coś bym jeszcze dorzucił. Podania w pole karne. Mamy Benzemę, to będzie dobre. Ronaldo, ile kontuzja, nawet nie chcę wiedzieć. Gdzie to będzie? Fernandez zwolniony z pracy. Ojej, ojej, zbliża się. 4-5 tygodni. Ja pier... Nice. Słabo trochę. No a co się poradzi? No nic się nie poradzi. Trzeba grać dalej. Dawajcie mi tego Lecha. Ależ mi się kwiatek trafił. Będę z Lechem. Epic, epic match po prostu. Tu dawać, grać ten mecz tam szybciej. Bale pokazał klasę. Smalagi, bla bla bla, Falcao. Gdzie jest ten Rodriguez? Jest James. Na rezerwie grał. No to nieźle. O, dobry jest. Skubany.
Już na wyjeździe pierwszy mecz. Barcelona 4-0. Messi, what the fuck. Jaki kocur. Nieźle. Villarreal, Celta. Strasznie słabo. Kto to jest? Może się wyrobi. Trudno. Kurde, zaraz w niedzielę zaleczę, chociaż w poniedziałek by dali. Dawać, dawać. Dortmund gra w Europie. Galatasaray. Victoria Pilzno gra. Ale wstyd. Lecimy dalej. Kto to jest? Stary, nie interesuje mnie to. Pepe załapał się składu, nice. Sporo zainteresowany będzie pełny stadion, co ty gadasz, człowieku. Na Real. <clears throat> Ale lipa, żeśmy zagrali w tym. Ten, ci co robią. W tej Lidze Mistrzów strasznie słabo zagraliśmy. Falcao. Spoko. Dawać tego Lecha, jedziemy z nim. Na wyjeździe, nieważne, z piątka powinno być. Cristiano. Zrobimy tak. Tu wchodzi Hesse, Januzaj już mógłby śmigać, co prawda. Niepotrzebny. No nie mam kogo wstawić, ty. Dobra, dawajcie tego Moratę. I Arbeloę. No nic nie poradzimy, musimy tak grać. Zmieniliśmy troszeczkę tę taktykę. Zobaczymy, coś wyjdzie. Lachowski, Cebula. What the fuck? Chyba nie ma pełnego składu ich. No raczej nie. Dobra, lecimy. Przyciśniemy ich. Pogubią się. No i najgorzej trafiłem. Dobra, lecimy. W Poznaniu meczyk Real. Marzenie chyba.
No i nic. No. Ramos, Modric. Ramos do Alonso. Modric, Isco strzelił. Niestety to był bramki. No chyba sobie w kulki lecicie. Nacho. Co to te kontuzje pojebało ich. Dobra, lecimy sobie. Samo strzeżenie kartki mi sypanie. Ten wszedł, żeby kartkę dostał. Jest rożny. Alonso! Uju, jest gol! Kto to strzelił? Pepe. 7. Siódme trafienie w sezonie. What the fuck? Co on napastnikiem jest? Więcej niż Bale. No i żółtą dostał. Serio? Tak was cisną? No, dać jeszcze jakąś akcję na 2-0 przed przerwą. Jest dobrze, jest Hesse. Hesse, dawaj, zakryj. Dobrze, pięknie. Co sam wjechał, ty. Ale mógłby strzelić taką piłkę. Oj, oj. Dobra, jeszcze jedna akcja. Hesse. Znowu. Alonso! Ale strzał! Proszę państwa, 2-0 przy słupku. Co pocelował. Tak jest, o to chodziło. Koniec. Co jest teraz? Oni mi strzelam? Alonso, dawaj, na 3-0 od razu. Dawaj, znowu Hesse. Strasznie tą stronę gram, widzę. Chociaż, oj, oj, oj. Jeszcze, Isco. Hesse, Alonso! Trafił w słupek. Dobry kąt. 2 minuty doliczyli. Spoko, spoko, jest przerwa. Jest grubo. Kontrolujemy to. Okej, lecimy. Jakie tu zmiany poczynić w ogóle? Kogo ja tam mam? Mogę ten środek zmienić. Może Januzaj bym wprowadził na chwilę jeszcze? To już pod koniec. Ci żółte łapią. No, Alonso zmienimy. W 70 tak, ze 3 zmiany zrobiłem. No, 3 zmiany jakby już ją zrobiłem. Dobra, Khedira. I Januzaj za Isco. Śmigaj. Ramos. Bale, Bale, ależ wjechał Bale! Ale samolub.
Ciekawe, jak tam strzały się ten. Nie chcę się teraz tego sprawdzać. 2-0 czy 3 będzie na wyjeździe, byłoby pięknie. To jak się położył? Dawaj, uderz to. Kto tam to wykonuje? Januzaj. Hucik! Huhu! Januzaj, co zrobił? Pięknie, pięknie. 3-0. Ładna zaliczka z wyjazdu. Na trudnym terenie jakby. Nie ma co mówić tutaj. W Poznaniu jest grubo. I jeszcze żółtą na koniec, pięknie. Czy będzie 4 Ramos? Czy tylko końcówka? Ramos. Jeszcze jedna wrzutka. No. No. Oj, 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 oj. No dobra, koniec meczu. 3-0, pięknie. Pięknie, o to chodziło. Spokojny. Dobra robota. Nikt się nie cieszy, spoko. 28 strzałów. O co chodzi z tym? Rondo nie nastrzelał. Nie, nic ciekawego. Graziano PL. No dobra, mamy zaliczkę 3-0, myślę, że to spokojnie awans do kolejnej rundy. Jeszcze L, czy to nas czeka? Ile? 5-7 dni. No taki kasztan, kurwa, na 5-7 dni, a Ronaldo na 7, na 5 tygodni. Aj tam. A jeszcze pykniemy jeden meczyk z Elche. I myślę, że na tym zakończymy. Zaczniemy od... Następny odcinek zaczniemy od meczu z Lechem. Spotkanie ze sztabem. Whatever. Dawaj, naśladuj go. Oczywiście. Och, ty szmato. Hese, jaki ty jesteś hardy, widzę. Pyskate. Aj. No to musimy wygrać. Gramy u siebie. Ale czy jest 14 jest? Myślę, że na lajcie to powinno tutaj być wygrane. No dawać mi to. Kto to jest? Nie kupuję takich zawodników. Dylematy menadżera. Bielsa nowym tym. Nice. Dawać to Elche. Trzeba zbierać punkty, bo to wicemistrz musi być na 100 pro. Co my tu mamy? Luty. Kurde.
Takim składem. Di Maria powoli wraca. Środek może inaczej zacznie. Jak tam Ramos? Ramos może niech zagra. Carvajal. Nacho musi grać od początku i tak. Spoko. Modric nie zagra, zagra Illarramendi. Do przebiegu zagra Khedira. Januzaj może zagra od początku za Isco. Za kontrę dawaj tego Kiko. Albo Ramosa. No i dobra, lecimy z nimi. Żebym nie przeszarżował z tymi zmianami. Byśmy nie dostali w dupę. Okej. Przyciśnijmy ich steczka. Pyk. Pyk. Jest dobrze w miarę. Bale jest na pozytywnie zmotywowany, więc powinno być spoko. Dobrze, dobrze. Khedira, Hesse, co już w pierwszej akcji bramka, co ty gadasz? Dawaj Hesse. Bale! Ojojoj, z linii wybił. Khedira. Dobrze, ciśnijcie. Niech wiedzą, kto tutaj jest. Uff, kurwa, słupek. What the fuck, Januzaj. Ale dobry ziomek. Bardzo dobrze gra. Khedira. Oj, ciśniemy ich. Benzema. Illarramendi. To Nacho. Ładnie. Nie ma drugiej minuty, a my tak ciśniemy tych. Hesse. Ja pierdykam. 3 strzały w ten. W poprzeczkę. Minuta 30, słupek i poprzeczka. Nice. Nice. Bale. Bale do Pepe. Januzaj. No Pepe po kichu i to dotykałeś. Aj, dobra, nieważne. Strzelimy coś jeszcze na pewno. Lecimy, lecimy. Januzaj strzeżenie, ty nic. Nie bij się tam na boisku. Bale. Benzema. Pep. Jaki kurwa koślawa noga, ty. Jak to zremisuję przez takie coś. Albo przegram, to ich zniszczę chyba. No dawaj, wziąć się w garść, no kurwa. No przyciśnijcie ich bardziej. Coś takiego. <gasps> Słodki Jezu. Ale dorąbałem teraz. Dawaj, grać, grać, grać. Sorry, chłopaki, nie chciałem tak. O, chciałem kartkę opuścić. No nie! Ja pier... Ale dojebałem teraz. Z tą motywacją. No dawać, kurde.
No nie za specjalnie to się dzieje. No nie żartuj sobie, że oni będą atakować teraz przez cały czas. Trzeba taką zmianę przeprowadzić, bo to słabo wygląda. Januzaj, dawaj Isco. Morata za Hesse i śmigać mnie tam. Oj, o jest kontra, jest Hesse. Jest Benzema, Januzaj, Januzaj, Bale, Bale, nie, nie, why? Fuck me. Jeszcze to przegram. Kurwa, dwa strzały na bramkę mieli. No nie żartuj sobie. No ja. Uff. Strasznie to wygląda. Nice. Dawać mi to dwie bramki szybko. No i co, nic? Przegramy to serio u siebie? O, what the fuck? Nie. <laughs> Ja pierdykam. Ale się zarąbali teraz. Agresywnie. Co za zjebali to w ogóle. Serio. Masakra. No takim niemiłym akcentem niestety kończymy ten odcinek, ale zaczniemy, mam nadzieję, miłym akcentem od zwycięstwa z Lechem Poznań w Pucharze UEFA. A teraz żegnam się z wami. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.